Proszę.
Kończymy konferencję, jeśli tak państwo reglamentują pytania.
Dobrze.
Maja nie zadała
Dziękuję bardzo.
Reglamentuje to Donald Tusk, nie wpuszczając dziennikarzy
swojego pytania.
Bardzo Państwu dziękuję.
Proszę Państwa,
Telewizji Republika albo w Polsce.
Dziękuję, panie prezesie.
Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media.
proszę Państwa, dość tego cyrku, tak to można chyba najłatwiej określić, bo podejmuje się różnego rodzaju działania osłonowe, próbuje kreować, no oczywiście to jest przenośnia taka bardzo odległa polskiego Muska w postaci pana Brzuski, natomiast tak naprawdę to problemem jest to, o czym pan rzecznik już wspomniał, mianowicie to, że wiemy dziś na pewno na podstawie wypowiedzi kanclerza Scholza, że Polska zgadza się na to, żeby płacić za niemieckie błędy, że polskie społeczeństwo, że Polacy mają płacić za to, że Niemcy wpuszczali do swojego kraju nielegalnych emigrantów na wielką skalę, a dzisiaj chcą się ich pozbyć. Pozbyć, a to oznacza, że te problemy, które tam w tej chwili przybrały już wyjątkowo ostry charakter i które po prostu zmieniają i to w sposób skrajnie niekorzystny zwykłe, codzienne życie Niemców, mają być przeniesione do Polski. Przeniesione do Polski w sytuacji, kiedy Niemcy są nam winne gigantyczne sumy za drugą wojnę światową, przeszło bilion euro. Są krajem, który już narzucił nam w gruncie rzeczy rząd, bo przecież bez tego wsparcia nie mielibyśmy tej zmiany, która nastąpiło, nastąpiła w październiku i ostatecznie w grudniu dwudziestego trzeciego roku. Narzucił nam politykę, która jest niczym innym jak realizacją agendy niemieckiej, to znaczy politykę, która uderza w polskie interesy, w szczególności w interesy rozwojowe. No, sprawa energetyki atomowej, sprawa C P K, to są takie najlepsze przykłady, ale także sprawa Odry. To jest właśnie to wszystko, co pokazuje, czyje, czyje interesy tutaj tak naprawdę są realizowane. No i oczywiście to ma być pokrywane, ta zapowiedź trzykrotnego zwiększenia, czyli zwiększenia do czterystu kilkudziesięciu milionów ton zdolności przeładunkowych, czy wręcz realnych przeładunków naszych portów. No to jest zapowiedź, która byłaby realna i pożyteczna, ale pod jednym warunkiem, że po pierwsze, no, potrafiono by zdobyć na to środki, a w tej chwili mamy do czynienia z zapowiedziami, które raczej będą wielkość tych środków ograniczały, no bo obawiamy się, że będzie Nowe luki, jeżeli chodzi o możliwość niepłacenia podatków, no te środki mogą być z podatków, mogą być oczywiście także i z innych środków, ale z całą pewnością, ponieważ to, co zostało ograniczone, nie do końca zlikwidowane, ale bardzo radykalnie ograniczone za naszych czasów, czyli luka vatowska i te inne luki, które dotyczyły podatków właśnie, to była jedna z podstaw tych możliwości, które uzyskaliśmy i w polityce społecznej, i w polityce gospodarczej, antykryzysowej, i w końcu w polityce obronnej, że to wszystko już w tej chwili działa dużo, dużo słabiej i coraz słabiej, a do tego jeszcze są zapowiedziane różne działania, które być może, jest to wysoce prawdopodobne, te możliwości zwiększą. Więc to jest bajka, tym bardziej, że tego rodzaju zwiększenie możliwości przeładunkowych miałoby sens tylko wtedy, gdyby podejmowano na przykład, i to może nawet z jakimiś elementami intensyfikacji, takie przedsięwzięcia jak C P K, jak te nowe linie kolejowe, oczywiście do, na Odra i cała Odra jako rzeka żeglowna byłaby tutaj potrzebna, bo przecież te towary musiałyby być jakoś do portów dostarczane i jednocześnie musiałyby jakoś z portów być odwożone do tych miejsc ostatecznego przeznaczenia. Te miejsca musiały być także poza Polską, w całej Europie Środkowej, musiałyby z Polski być przesuwane na południe. Nic nie wskazuje na to, żeby te działania, które by zmierzały właśnie do takiego przemodelowania sytuacji, no już nie tylko w środkowej Europie, ale w ogóle w Europie, jeżeli chodzi o sieci transportowe wszelkiego rodzaju, miały być przez ten rząd podejmowane. To byłoby w polskim interesie, no jednocześnie byłoby to całkowicie wbrew interesom niemieckim. Taki wielki port, no jego, znaczy wielkie porty, łączna siła tych portów byłaby na równi z Rotterdamem, czyli największym portem europejskim, na pewno jednym z największych, a może największym na świecie. On właśnie czterysta trzydzieści kilka milionów ton przeładowuje. Otóż powtarzam, to byłoby dobre, tylko w świetle polityki tego rządu, innych planów, różnych zapowiedzi, no a także tej praktyki, którą wszyscy widzimy, to jest po prostu jedna z tych zapowiedzi, jak euro w Polsce, skądinąd to wprowadzenie euro byłoby niezwykle szkodliwe, ale jednocześnie, i dobrze, że się tak nie stało, ale jednocześnie przez z góry było wiadomo, że to jest niemożliwe do realizacji, jak wiele innych zapowiedzi, łącznie ze stoma konkretami, a które już w momencie zapowiedzi były w oczywisty sposób oszustwem, chociaż niektórzy dawali się na to nabrać i oczywiście nie zostały zrealizowane.
Także mamy do czynienia z, z cyrkiem, jak to już określiłem, jak to my określamy i chcemy tutaj jasno powiedzieć, dość tego cyrku, dość tych wszystkich gierek, dość tego oszukiwania polskiego społeczeństwa. Polska musi wrócić na tory realistycznej polityki i jednocześnie polityki, której pierwszym etapem będzie, i to będzie trudny etap, wychodzenie z tego, co zostało w ciągu kilkunastu miesięcy zrobione. Kolejne etapy to będą te etapy, które będą zmierzały do rozwoju, rzeczywistego, szybkiego rozwoju naszego kraju. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Oddaję głos panu ministrowi Błaszczakowi. Bardzo proszę.
Dziękuję. Proszę Państwa, dość tego cyrku. Jak Państwo pamiętacie, w czasie kampanii wyborczej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Donald Tusk unieważniał uroczyście referendum, którego celem było zatrzymanie paktu migracyjnego, a więc zatrzymanie tych przepisów unijnych, które powodują, że Niemcy będą przerzucać do Polski migrantów, nielegalnych migrantów, którzy doszli do Niemiec z Afryki Północnej czy z Bliskiego Wschodu. Nie tak dawno w Gdańsku u boku Urszuli von der Leyen Donald Tusk powiedział, że nie będzie Polska przyjmowała, ale uwaga, dodatkowych kwot migrantów. Wczoraj odbyła się debata telewizyjna w Niemczech i kanclerz Scholz jasno powiedział, że wydalenia z Niemiec są zgodne z prawem, bo ja do wszystkich premierów w krajach sąsiednich zadzwoniłem i powiedziałem, że muszą się na to zgodzić. Dość kłamstw, dość oszustw. Kiedy do tego jeszcze dodamy fakt, że Urząd do Spraw Cudzoziemców przygotowuje nowelizację planu kryzysowego i daty nowelizacji zbiegają się z datami, które wskazuje Komisja Europejska na daty, w których mają się państwa członkowskie przygotować do relokacji migrantów. Jeżeli do tego dodamy jeszcze odpowiedź Magnusa Brunnera, komisarza do spraw migracji, który stwierdza, że Polska nie będzie wyłączona z paktu migracyjnego, mimo tego, że przyjęliśmy bardzo wielu uchodźców z Ukrainy. No to mamy jeden pełny obraz tego, co dla Polski szykuje Donald Tusk, a jest to wprost zagrożenie dla bezpieczeństwa naszej ojczyzny. Żeby się przeciwstawić tym zagrożeniom, w imieniu Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości składam wniosek do marszałka Sejmu o dodatkowe posiedzenie Sejmu oraz przygotowaliśmy projekt uchwały Liczymy na to, że Sejm Rzeczypospolitej jednogłośnie sprzeciwi się temu wszystkiemu, co Donald Tusk przygotowuje na szkodę naszego kraju. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, przechodzimy do serii pytań. Przed zadaniem pytania proszę o przedstawienie się, podanie nazwy redakcji. Bardzo proszę, panie redaktorze.
Panie prezesie, ja chciałbym zapytać o komentarz właśnie do debaty wyborczej, o którym wspomniał pan minister Błaszczak, o słowa kanclerza Scholza, który właśnie wspomniał o tym, że zadzwoniłem do wszystkich szefów państw i premierów krajów sąsiadujących z Niemcami i powiedziałem, robimy to teraz i musicie to zaakceptować, bo to jest możliwe na podstawie prawa europejskiego. I jak pan skomentuje właśnie te słowa?
Panie redaktorze, no to jest potwierdzenie tych tez, które my stawiamy już od bardzo dawna, to znaczy, że ten rząd jest w gruncie rzeczy rządem, który wykonuje dyspozycje z zewnątrz, bo nawet gdyby były takie postawienia, postanowienia prawa europejskiego, no skądinąd jest pytanie, kto się na te postanowienia zgadzał, to mamy tutaj do czynienia z sytuacją, w której takie postanowienia mogą przekazywać przedstawiciele Unii Europejskiej, no w tym wypadku pani von der Leyen. Co prawda wiadomo, niewielka różnica, jeżeli chodzi o kierunek działania. Pani von der Leyen realizuje po prostu niemieckie cele w Unii Europejskiej, no niemniej to, że w tej chwili to przekazuje kanclerz Niemiec, no to też jest wielce charakterystyczne. No, ktoś napisał, no może przesadnie, ale jednak warto to zacytować, że Polska staje się bandustanem w Unii Europejskiej. A była krajem, który pod naszymi rządami, który był w stanie z różnego rodzaju trudnościami, ale jednak realizować własną agendę i jednocześnie spierać się z Unią Europejską. I to jest ta zasadnicza różnica. Czy ktoś ma świadomość Polaka, który chce żyć w suwerennym państwie, oczywiście w ramach Unii Europejskiej, no Unia Europejska sama w sobie, samo wstąpienie jest pewnym ograniczeniem suwerenności, ale za zgodą kraju, który wstępuje, czy też po prostu ma być krajem, który realizuje politykę zmierzającą do zaspokojenia potrzeb, ale nie polskich, wbrew polskim potrzebom, wbrew polskim, polskiemu bezpieczeństwu, wbrew najbardziej elementarnym interesom polskich obywateli. Proszę pamiętać, że już w tej chwili w Warszawie są miejsca, w których no, dzielnicowi po cichu, bo Najwyraźniej władze nie chcą z tego robić jakiejś szerszej sprawy, szerzej znanej sprawy, ostrzegają miejscowych mieszkańców, że trzeba jakby troszkę zmienić sposób życia, że drzwi już w domach nie mogą być otwarte, że trzeba zważać na różnego rodzaju wydarzenia, na nieproszone wizyty i tak dalej, i tak dalej. I takie wizyty się rzeczywiście odbywają. Ja nie wiem, jaki jest zakres, no nie mam po prostu takiego dostępu do informacji, żeby wiedzieć, jaki jest zakres tych wydarzeń w Warszawie, ale wiem, że takie miejsca w Warszawie są.
Dziękuję bardzo. Następne pytanie. Proszę Państwa, jest dość długa kolejka, więc proszę po jednym pytaniu na redakcję.
Dzień dobry, Daria Kania, Polska Agencja Prasowa.
Dzień dobry.
Panie premierze, chciałam zapytać o decyzję Prokuratury Okręgowej w Warszawie. Nie wiem, czy pan słyszał, ale postanowiła prokuratura wszcząć śledztwo w sprawie spółki Srebrna. Chodzi dokładnie o łapówkę, którą Gerard Bilfinger miał wręczyć księdzu na pańskie polecenie. Decyzję tę podjęła prokurator, prokurator Ewa Wrzosek.
A kto miał wręczyć księdzu, przepraszam?
Słucham?
Ale przepraszam, kto miał wręczyć na moje polecenie?
Miał wręczyć ksiądz na pańskie polecenie. Dlatego chciałam zapytać o komentarz w tej sprawie. Prokuratura wszczęła dzisiaj w te postępowanie.
No, to, proszę Państwa, no ja dowiedziałem się właśnie dzisiaj przed chwilą, że prokuratura wszczęła śledztwo w innej sprawie, mianowicie, że w sprawie odnoszącej się do hmm, działań ze z góry podjętym zamiarem w celu wprowadzenia w błąd i oszukania tego Austriaka.
Jaki?
Ja nie chcę wymawiać tutaj jego nazwiska, bo po prostu jest trudne, a poza tym z różnych powodów innych jeszcze do tego nie chcę. No, przy czym chodzi tutaj o zarzut, który można by postawić, tylko że w drugą stronę. Bo tutaj rzeczywiście było działanie z, ze z góry podjętym zamiarem zmierzającym do tego, żeby oszukać. A jeżeli chodzi o łapówkę, to mogę powiedzieć tylko jedno. No, żadnej łapówki nie było. To są konfabulacje i jednocześnie imaginacja niejakiego Giertycha, który właśnie to niedawno, chyba nawet dzisiaj, ogłaszał. A skądinąd rola tego pana w tych wszystkich kwestiach jest z punktu widzenia prawa no, taka, że samo to tylko, już nie licząc innych spraw, z którymi był jakoś związany, no już jest podstawą do wszczęcia postępowania karnego i ja wyrażam tu nadzieję, że przyjdzie taki czas i to może nieodległy, w którym takie postępowanie karne będzie wszczęte.
Bardzo proszę.
Dzień dobry, Kinga Osińska, Telewizja Trwam. Jak Państwo oceniacie plan rozwoju przedstawiony, rozwoju Polski przedstawiony przez premiera Donalda Tuska i czy Państwa zdaniem czegoś w nim brakowało? I pozwolę sobie zadać kolejne pytanie. Powstanie nowa komisja, która zajmie się wszystkimi przypadkami nadużywania władzy wobec aktywistów demokratycznych z czasów rządu PiS. Jak Państwo oceniacie ten krok rządzących? Dziękuję.
Znaczy, jeżeli chodzi o mnie, bo tutaj na pewno pan przewodniczący będzie miał też coś do powiedzenia, no to ten plan rozwoju jest po prostu planem no, oderwanym od jakiejkolwiek realnej rzeczywistości. pięćset miliardów, ale licząc w tej sumie także nasze zamówienia zbrojeniowe, to oznacza bardzo niewielką sumę, która by na pewno pozwoliła poważnie rozwinąć, ale jedno województwo w Polsce, a nie Polskę. No to są po prostu takie zapowiedzi, no, zapowiedzi, o których już tutaj wspominałem, które było wiele i które nie miały nic wspólnego, były po prostu zabiegami, w tym wypadku niewątpliwie związanymi z wyborami parlamentarnymi. I to, no, to jest, można powiedzieć, najkrótsza odpowiedź na to właśnie pytanie. No może pan przewodniczący jeszcze coś powie.
Ja mógłbym dodać do tego, że te zapowiedzi mają taką samą wartość jak zapowiedź Donalda Tuska z czasów kampanii wyborczej z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, że benzyna będzie kosztowała, jeżeli Tusk dojdzie do władzy, pięć dziewiętnaście. Ile kosztuje? Wystarczy pojechać na stację benzynową i się o tym przekonać.
Bardzo proszę.
Jeszcze a propos aktywistów, których
Zespół.
Aha.
mogliśmy dziś zobaczyć chociażby rano w akcji.
No tak, proszę państwa, no rzeczywiście działa grupa, najwyraźniej chyba przez kogoś finansowana, która łamie prawo, próbowała to robić i często im się to udawało niestety także za naszych czasów, która atakowała nas na różne sposoby, najczęściej w trakcie tak zwanych miesięcznic, to znaczy obchodów związanych z kolejnymi miesiącami po zamachu smoleńskim. I mamy tutaj do czynienia z działaniami bezprawnymi. Taka kontrdemonstracja musi być oddalona co najmniej o sto metrów od tej demonstracji, która jest atakowana, tych uroczystości. Oczywiście w tej chwili to nie jest przestrzegane, policja nie wykonuje tutaj swoich obowiązków, a poza tym to wszystko jest niebywale wręcz wulgarne i można powiedzieć, że w tym sensie pożyteczne, że pokazuje, kto dzisiaj Polską rządzi, jaki jest wymiar kulturowy tych ludzi, którzy dzisiaj Polską rządzą, skąd się wywodzą. Ja nie będę tutaj rozwijał tego tematu, kto skąd się wywodzi, a byłoby o czym mówić tutaj. I to może by wyjaśniło dużo, jeżeli chodzi o ten poziom kultury, którą reprezentuje druga strona. Taki poziom knajacki, ja tego słowa używałem jeszcze jako premier, ale nie wicepremier, tylko premier przed wielu laty, podtrzymuję. No to jest wszystko no, niesłychanie wręcz smutne ale związane też niewątpliwie z zewnętrznymi interwencjami, jeżeli chodzi o nasze wewnętrzne polskie sprawy, choćby w czasie ostatnich wyborów. Cała ta akcja przecież była w gruncie rzeczy zewnętrzną interwencją, interwencją, która ma degradować Polskę, degradować Polaków. No, ci ludzie się w to wpisują.
Bardzo proszę.
Dzień dobry, Stanisław Priłoszewicz, dziewiętnasta trzydzieści, Telewizja Polska. Panie prezesie, w jaki sposób zamierza pan zaangażować się w kampanię Karola Nawrockiego? Czy wyruszy pan w trasę z kandydatem popieranym przez Prawo i Sprawiedliwość? I czy pana udział jest sposobem na ratowanie sondaży Karola Nawrockiego, bo jego poparcie jest niższe niż poparcie dla Prawa i Sprawiedliwości? Dziękuję.
Panie redaktorze, gdyby pan łaskaw, sądząc po pana powierzchowności, pewnie pan to już pamięta, poprzednie kampanie wyborcze. Otóż ja nigdy nie występowałem razem z kandydatami, nawet jeżeli to był mój brat bliźniak w czasie kampanii wyborczej. I zawsze zachowywałem pewien dystans, także jeżeli chodzi o obecnego prezydenta, pana prezydenta Dudę. I sądzę, że będę to w dalszym ciągu robił, no chyba żeby decyzja sztabu była inna, bo w trakcie kampanii wyborczej wszystkim kieruje sztab i wszyscy, łącznie ze mną, muszą się temu podporządkować. W tej chwili sztab, można powiedzieć, nie daje mi tego rodzaju zleceń i ja się temu podporządkowuję, ale jeżeli by jakieś zlecenia były, ale na pewno nie takie, żebym występował razem z kandydatem, kandydat naprawdę sam doskonale sobie daje radę, to wtedy mogę jakieś działania podejmować. Ale e, jeśli spojrzeć na praktykę poprzednich naszych kampanii wyborczych, a było ich kilka, to ja nigdy w takiej roli nie występowałem. No chyba że to była moja kampania wyborcza, przegrana, no ale to z naturalnych względów wtedy rzeczywiście byłem w centrum wszystkich przedsięwzięć.
Bardzo proszę.
Dzień dobry, Paweł Kursa, T V P Info.
Dzień dobry.
Pytanie, czy Prawo i Sprawiedliwość po usłyszeniu dzisiejszego programu gospodarczego widzi taką możliwość na współpracę z polskim rządem na przyszłość i czy ten plan gospodarczy, zarówno z jednej strony, jak i z drugiej, widziany może różnie, jest możliwością do takiej współpracy ponadpartyjnej na przyszłość i czy będą Państwo chcieli partycypować w rozwoju polskiej gospodarki?
My będziemy chcieli partycypować w rozwoju polskiej gospodarki, ale wtedy, kiedy to nieszczęście, jakim jest rząd Donalda Tuska, już będzie częścią polskiej historii.
Bardzo proszę.
Dawid Styś, Polsat News. Dzień dobry, panie premierze. Do pana pytanie najpierw, bo chciałbym prosić o doprecyzowanie. Dwie wieże, skoro wracają, to czy pan zechciałby się stawić do prokuratury, jeżeli zostanie pan wezwany? Bo takie zapowiedzi już się pojawiały, śledztwo wraca i jeszcze pozwolę sobie dopytać, mówiąc szerzej o rozliczeniach, bo Mateusz Morawiecki, były premier z kolei, ma być rozliczany za wybory kopertowe. I tutaj też przyszła informacja, że został wezwany na przesłuchanie w charakterze podejrzanego. Dziękuję.
Panie redaktorze, no, jeżeli chodzi o stawianie się w prokuraturze, to jest obowiązek. No ale w tej chwili mamy zasadniczy kłopot. Ta prokuratura jest nielegalna, wszystkie jej działania są nielegalne i nawet więcej sądzę, że to są po prostu działania o charakterze przestępczym. No i że przyjdzie czas, kiedy ci ludzie, którzy je podejmują, będą musieli zasiąść na ławie oskarżenia. Jakie będą wyroki, to oczywiście już nie nasza sprawa, będą to sądziły uczciwe sądy, ale sam gdyby mnie pan o to zapytał, żebym powiedział, że powinny być te wyroki bardzo surowe. Tyle panu mogę w tej sprawie powiedzieć. Natomiast jeżeli chodzi o sprawę dwóch wież, no to ja zupełnie rozumiem, że w ramach walki z nami, ponieważ nic nie ma, no to trzeba też fikcyjne sprawy. To, że ktoś chciał wybudować nie dwie wieże, tylko jakiś wysoki budynek, bo to, że to miały być dwie wieże, no to był akurat pomysł tego pana, który w tej chwili jest tym delatorem. A czy tak by było w ostateczności, to oczywiście nie wiadomo. Tam było wiele innych bajek z tym związanych. Już nie wiem, czy to były jego pomysły, czy to były pomysły Gazety Wyborczej, czy jakieś inne. To wszystko było w sferze zamiaru, zamiaru, który w ogóle nigdy nie jest przestępczy, bo zamiar nie jest przestępstwem nigdy w stosunku do żadnego przestępstwa. Natomiast w tym wypadku po prostu mieliśmy do czynienia nie z przestępstwem, tylko działaniem zgodnym z kodeksem handlowym i będącym nawet obowiązkiem z punktu widzenia kodeksu handlowego. Jeżeli jakaś spółka ma jakiś majątek, który może wykorzystywać, to powinna go wykorzystywać.
Bardzo proszę, następne pytanie.
Stawiłby się pan, panie prezesie? No bo to nie odpowiedział pan na pytanie.
Proszę. No, znaczy, bo nie widzę żadnych powodów, żebym w tej chwili miał odpowiadać na tego rodzaju pytania. Powiedziałem, że jest ogólny obowiązek i jednocześnie stwierdziłem, że ta prokuratura po siłowym jej przejęciu, no to chyba jest oczywiste dla każdego, że jest nielegalna. No ktoś, kto by, czy kto by, kto by ktoś, kto by, każdy, kto by twierdził, że można siłą przy pomocy policji przejmować prokuraturę, eliminować ludzi, którzy pełnią tam zgodnie z prawem swoje obowiązki, no musiałby, że tak powiem, mieć, no powiedzmy sobie, w najwyższym stopniu ograniczoną wiedzę, ale także i zdolność rozpoznawania.
No ale dostaje pan wezwanie. Stawia się pan czy nie, panie prezesie? Maja Wójcikowska, T V N dwadzieścia cztery.
Dziękuję bardzo. Dobrze, dziękuję pani.
Panie prezesie, ale ja jeszcze nie zadałam pytania, bo to odpowiadał pan na to
Ja...
Ale słyszeliśmy, pani
pytanie kolegi, a nie...
Ale słyszeliśmy pani
zadawała pytanie.
No bo kolega próbował dopytać.
pytanie, już pani, już pani dziękuję.
To następną osobę bardzo proszę.
Ja bym chciała Komisję Regulaminową zapytać.
Bardzo proszę, panie redaktorze.
Jest wniosek o uchylenie immunitetu, ale czy ja mogę zadać
Pan redaktor z TOK F M teraz zadaje pytanie. Pani redaktor, pani już zadała swoje pytanie.
Też bym poprosił, żeby mogła koleżanka zadać, bo ona tylko dopytała w kontekście po, po poprzedniego pytania.
Ale to teraz razem zadajecie pytania, dwie redakcje.
Nie no, dopytaliśmy tutaj dziennikarska Solidarność.
Panie redaktorze, czy zadaje pan pytanie, czy nie zadaje pan pytania?
Maja krótko zada pytanie, panie,
Sterujemy mikrofonem,
Pa, panie
panie
proszę o uwagę.
redaktorze, panie redaktorze, albo pan zadaje pytanie, albo kończymy już naszą konferencję, także bardzo proszę.
rzeczniku. Pa, Maja krótko zada pytanie, jeśli możemy poprosić. To kończymy konferencję, jeśli tak państwo reglamentują pytania.
Dobrze.
Maja nie zadała
Dziękuję bardzo.
Reglamentuje to Donald Tusk, nie wpuszczając
swojego pytania.
O pana immunitet
dziennikarzy
Bardzo państwu
Proszę
telewizji
dziękuję.
zapytam, bo
państwa,
Dziękuję,
Republika albo w
wniosek do
panie prezesie.
Polsce.
Komisji Regulaminowej.
No to wspólne jedno
ja chcę jasno
dwadzieścia cztery.
pytanie.
powiedzieć, my traktujemy wszystkie te operacje prokuratury jako przedsięwzięcia o charakterze kryminalnym.
Panie, panie przewodniczący.
A na konferencję wpuszczamy wszystkich dziennikarzy wszystkich stacji.
Dziękuję bardzo.
Na
Doceniamy,
A
to proszę zwrócić
doceniamy.
trzęsie się pan immunitetu, czy pan podtrzymuje swoją decyzję?
uwagę. W przeciwieństwie do Donalda Tuska, który nie wpuszcza telewizji chociażby Republika czy w Polsce.
Mariusz Błaszczak, to jest pytanie do pana ministra.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Do widzenia.